Teraz będzie taki fragment, gdzie będzie widać. Widzimy? Tutaj pusta trybuna. Tutaj, z drugiej strony, nikogo. W tle widać na trybunach nikogo. Zaraz będzie taki szerszy obraz, gdzie będzie widać całą długość tej trybuny. Zobaczymy, ile jest, ile jest kibiców na meczu. Myślę, że wystarczy. Myślę, że nie ma sensu oglądać całego tego skrótu. Myślę, że każdy z nas ma już obraz tego, co chciałem, co chciałem przekazać w związku, w związku z tym meczem. Jeżeli już jestem, panie przewodniczący, jeżeli pan pozwoli, to yy, chciałbym jeszcze jedną rzecz pokazać, a właściwie dwie. Ukazały się takie dwa rankingi gmin. Jeden y, pokazuje gminy, w których żyje się najlepiej. Jest tam taki wskaźnik, to jest od pana redaktora, redaktora akurat tutaj, które gminy są w jakiej kondycji finansowej. Jak badano tą wartość? Jest to wielkość bieżących dochodów i bieżących wydatków oraz wielkość spłat wcześniej, wcześniejego zadłużenia. Decyduje o możliwościach, zobaczcie ten ranking, drodzy Państwo, decyduje o możliwościach rozwojowych gminy. My w naszym powiecie jesteśmy na ostatnim miejscu, ale co jeszcze bardziej mnie martwi, to te wartości, które tutaj widzimy. pięćdziesiąt sześć złotych na mieszkańca, gdzie kolejne gminy mają czterysta trzydzieści, czterysta osiemdziesiąt, pięćset pięćdziesiąt, pięćset dziewięćdziesiąt, gmina Chmielno nawet sześćset. I drugi ranking, który się ukazał, w której gminie się żyje się najlepiej. Tutaj do opracowania tego rankingu wykorzystano, jak widać, aż sześćdziesiąt trzy różne wskaźniki pokazujące poziom życia w poszczególnych gminach. W naszym powiecie wyżej niż nasza gmina znalazły się gmina Żukowo, gmina Kartuzy, a nawet gmina Chmielno, gdzie jesteśmy bodajże dopiero na czwartym miejscu.